Witam was w kolejnym odcinku Let's Playa z gry Need for Speed Most Wanted i bierzemy się za Kaze. Co mamy? Z dwa sprinty. Okej. <laughs> Okej, żeby to tak tylko sprawnie poszło, jak to powiedziałem, to będzie luksus. Mere- Mercedesik. No dobra. Ciśniemy. Widzicie, teraz się udało idealnie zrobić doskonały start. Wyszedł doskonale. No to widzicie, jak to się kończy. O, ale Porsche to idzie pod tego Mustanga. O. Cayman jest dużo lepszy w tej grze. Brawo. O, Kaze też coś wyłapała. Ciekawe, czy pojedzie skrótem. Nie. Jej sprawa. My je-, jedziemy skrótem. Sprinty. O. Sprint to sprint. Ale widzę, że jak na razie przynajmniej Kaze jest słaba. Nie dziwię się. Ten Mercedes to jest totalna porażka. On na papierze to jest nawet dużo lepszy chyba od Caymana, już nie pamiętam. Ale to jest tylko na papierze. Się prowadzi jak szafa gdańska z nadstawką. Kurde, pamiętam, jak kiedyś oglądałem sobie u Wadiwa dziewięćdziesiąt jeden, pewnie część widzów yy, go zna z mojego kanału, teraz to jest chyba Jak Grać T V. I ten. I właśnie oglądałem Let's Playa z tego Need for Speeda. I mówił o tym Mercedesie, że to takie gówno, a ja tak już tam kiedyś grałem w tego N F S-a, nie wiem. Wtedy co on to nagrywał, to nie wiem, ze trzy lata wcześniej jeszcze sobie grałem czy coś, no nie wiem. I tak, nie wiem, że nawet nie pamiętałem, czy jeździłem, czy nie jeździłem i postanowiłem sobie sprawdzić, to <laughs> miał chłopak rację, to podług Caymana to jest Jeżdżąca porażka. W tej grze oczywiście, nie? Ale tak w sumie teraz ostatnio z ciekawości zerkłem, kiedy to on nagrywał tego let's playa, to, to było w dwa tysiące dziesiątym roku, tam chyba ostatni odcinek patrzyłem, to był jeszcze w styczniu się pojawił, czy, czy nie? No nie wiem, nieważne. Jak ten czas leci, jak to już kurde. Ile to minęło? dziewięć lat. O w mordę, nie! Case! Holy shit, ja tu se gadam, przyjemnie mi się jedzie. Nawijam o... O ten, a ty mnie wyprzedzasz bezczelnie. Daj sobie spokój. No, także czas leci niemiłosiernie. Niestety. Ciśniemy. O, coś się trochę wykorbiło chyba. Nie wiem, ale pierwszy wyścig mamy z głowy. Dobra. I teraz kontynuujemy sprinta. Następnego. Dobrze, że nie jakiś durny drag albo coś. To nie był doskonały start. No ale dobra. O! Może się case rozwali o ten samochód? Chyba tak. Chyba trochę ją spowolniło, no. Tu jest kurde wąsko i szybko i niebezpiecznie, bo samochody jeżdżą z różnych stron. Mhm. O, super. Zajebiste, niewidzialne ściany. Dobrze, że teraz w tych nowych N F S-ach to inaczej rozwiązali, bo... Chociaż w sumie, przynajmniej powiem wam, to też... Ja... Fuck, no co ty robisz? W pewnym sensie to jest plus, bo teraz to są takie durne punkty kontrolne, że czasami idzie to pominąć i... U, pominąłeś punkt kontrolny, bo się o milimetr na przykład tak teraz byśmy przejechali. Nie, tutaj to akurat dobra, zły przykład. Znaczy, no, mamy tutaj te takie flary rzucone, nie? Jako punkt kontrolny i tylko z drugiej strony flary wystarczy przyjechać i już ta... Już ominąłeś, uuu, już powtarzaj. To takie jest denerwujące, bo to już tam nawet nie chodzi, że ktoś ścina trasę, nie? Ale no, no nieraz tam się wyślizgnie samochód po prostu. No i to serio, to mogliby jakiś tam margines właśnie taki zrobić, żeby to nie było takie O, w mordę, tu to był skrót, czy nie? Nie. To im się zderzył ze ścianą. Tu będzie skrót. Delikatny, ale... Hopsa! Patrzcie, jak ją doszliśmy. Dobra, weź, bo ci się Mercedes przegrzeje. No. O, tu tylko tu można, rozbij się. Oj, coś się chyba rozbiło. Coś <laughs> chyba się rozbiła, case nasza. Nasza case się rozbiła. Ostatnia w sumie dziewczyna na czarnej liście. No, już więcej nie będzie. Oho. Więcej nie, nie będzie. Ech. Dobra. O, w mordę pada deszcz. Jest otwarty ten? A, tu to patrz. Nie jadę tu. Oh shit. Nie, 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 tylko nie to. Nie, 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 ej, poczekaj, poczekaj. Hej. Poczekaj. Tylko wygram i już możesz sobie jeździć. Znaczy, no nie wiem, jak wylosuję twój samochód, to już też nie będziesz miał czym. Będziesz, oh shit, no nie, nie, kur... Co ona zrobiła? Widzieliście to? Ale miałem farta, jak nie wiem. Ją zarzuciło, bo już by było po wyścigu, ona by tu cisła. Zarzuciło ją. Bardzo dobrze. O kurde. No i dobra. A, piękne zdjęcie Kajmana. Pokonana i... Ta. Wiecie, co sobie teraz wybierzemy? No, dwie karty. O imieniu Casey. W dupie mam tego Mercedesa. To jest karoserii, to nie chcę. Unikalne ulepszenie osiągów. Karty ulepszenia osiągów mogą obejmować motywację zawieszenia opon, hamulców, silnika, skrzyni biegów, wtrysku podtlenku azotu i sprężarek. Odblokowywujemy sobie to. Co mamy? Unikalne ulepszenia opon. I bierzemy trzecią kartę, cokolwiek to będzie. <laughs> Mamy Mercedesa, no to fajnie. No to trafiłem. Nie to, że ten Mercedes to zostanie sprzedany dla pieniędzy. Chociaż się przejedziemy nim, ale... Teraz mamy Minga, ta?
I Ming jeździ Gallardo. I Gallardo Minga warto wygrać, gdyż ono ma...
Hey man, you got a serious buzz going. I mean, people from all over the place are tracking what's going on. Cops are going nuts. You have five blacklist racers left, and two of them are Razor's boys. Stay on track. We're getting close. See you later.
No na razie. Eee, co ja mówiłem? A, warto wygrać. Co tu było coś ten?
Hey, it's Mia. I heard about Razor's bribes. No one's buying it. People are starting to back off. On top of that, I got a contact with the city that just dropped your heat. As far as the cops are concerned, you're off their list for now. It should give you some breathing room. Get back out there and smoke out that blacklist. Later.
Ta, warto wygrać właśnie... Warto wygrać, bo ma wszystkie możliwe ulepszenia już. Nie? O, czekajcie, najpierw osiągi sobie zainstalujemy. Zobaczymy, silnik. Mamy nowy silnik, a super. Dobra. Skrzyni nie mamy. Zawieszenia nie mamy. Nitra nie mamy. Oponów, opon, oponów, opon nie mamy. Bo mamy pakiet już platynowy niby, ale my mamy w zanadrzu. Opony, tu nic nie mamy, to tylko silnik, a no ta, bo po Websterze będzie dopiero nowy ten. No, a... No tak, zainstaluj, no. A mamy zaple... Nie. Nie, nie chcę wyjść z gry, jeden. Osiągi, no. No, opony, no ile mi to dało niby? Patrzcie, aż tyle mi to dało? Możesz w mordę. Jungmann. E to luks. Żebym ja wiedział, to ja bym wcześniej już coś tutaj ten. No to będzie, zobaczcie, jak się będzie teraz nasz Porszaczek prowadził. <laughs> No dobra. Jest? W ogóle zamontowało się? Montowało. Do koszyka.
No i teraz osiągi mamy niezłe. Na przykład silnik odpalmy. Patrzcie, jakie prowadzenie. <laughs> No dobra. No dobra. Teraz tak, powrócimy do kierówki, zapiszemy grę, ale nie będziemy kończyć odcinka. No. Bierzemy wybór auta. Co jest lepsze? Weźmy go. Eee, Mustang jest dużo gorszy, niby. Niby. A za ile go sprzedamy? Za trzydzieści siedem, a Mustanga za osiemnaście. No to już wiecie, co sprzedamy. Ale przejedziemy się nim, żeby nie było. Jazdą dowolną. Tak zobaczymy, jak to jeździ. Że to jedzie lepsze od Mustanga. Więcej kasy za niego, ale... Mercedes. Po Mustangu mamy poziom. No, lepszy jest od Mustanga. Zdecydowanie. Gdzie tu mamy jakiś ten... Gdzie ja jestem? Tutaj. O. Dawaj tu. Się przejedziemy. Zobaczymy, co on ma zamontowane. Ciekawego. No do pościgów byłby dobry. Nie powiem. Chyba sprzedamy Mustanga. W Mustangu mamy poziom nabity, ale... O, w mordę. No, będzie lepszy od Mustanga. Eee, najpierw sobie zobaczę części, co on tu z ciekawości ma. Pakiet trzeci, pakiet no, seryjny. No, ten bodykit jest dużo ładniejszy. Tylko przód taki trochę. My mamy te, a ten też nie jest taki zły ogólnie. Te wydechy są paskudne. No, może być.
Ogólnie tył ma najładniejszy ten bodykit. No. A nie, kurde, ci powiem wam, że mnie kusi ten, ten Merc, żeby go zostać. Zobaczmy spoilery, <laughs> hehe. O shit, węglowe. To się patrzy, tam ten spoiler chętnie wywalił, ale nie szkoda mi kasy. Dobra, nieważne, osiągi. Co on tu ma w ogóle, tak z ciekawości? U, nie ma tego. Ogólnie no lepszy jest od Mustanga, tam nie ma się co oszukiwać. Skrzynię ma, silnika nie ma. Zawiechy też nie ma, zobaczymy jakie ma nitro. Uuu, nitro ma do dupy. Całkiem ma nitro do dupy. Opony ma niby luks. Hamulce niby też, turbo w ogóle ma. Ma. Lipne ma nitro. Ale powiem wam, że... A czekajcie, wygląd ten... Naklejki. Co no? Czekajcie, nie, to nie, to to były emblematy? Nie. Nie. Może po prostu to jest... No nieważne. Dobra. Nic nie, nic nie zmieniamy. Oczywiście tył napęd. A, wlot z dachu to to aż bym zdjął normalnie, jak mam go zostawiać. Nienawidzę tych wlotów na dach. Dobra. Jedziemy tym jeździć. Powrót do kryjówki. Wybór auta. Ile ja mam kasy w ogóle? Dobra, sprzedajemy Mustanga. Tak, Merc jest lepszy. Ma lepszą prędkość, lepsze prowadzenie. Chociaż Mustang ma ciut lepsze niby przyspieszenie, ale... Kurde, no szkoda mi tego Mustanga. <laughs> Yy, nie, to kurde. Dobra. A który on ma poziom teraz w tym momencie? Już trzeci, tak. Dobra. Walić. Bierze mamy Merca i Caymana. Yy, no i dobra, to w sumie w tym odcinku było to na tyle. Trzymajcie się, na razie. Cześć.